Na terenie Puszczy Białowieskiej podpisano dziś nowe aneksy do planów urządzenia lasu dla nadleśnictw Browsk i Białowieża. Wcześniejsze budziły zastrzeżenia Komisji Europejskiej.
Polska chciała chronić Puszczę Białowieską. Gradację kornika drukarza mogła zatrzymać wycinka chorych drzew. Na to jednak nie chciała zgodzić się Komisja Europejska, która wytoczyła Polsce rozprawę przed Trybunałem Sprawiedliwości. Kierunek, jaki obrały wtedy Lasy Państwowe, został określony w dokumentach, aneksach do planów urządzenia lasu. Pod naciskiem Brukseli Polska musiała się z tych dokumentów wycofać.
Podpisanie aneksów dla Nadleśnictwa Białowieża w zakresie planu urządzenia lasu jest jedyną możliwą, pra-, prawnie możliwą formą e, uchylenia aneksu z dwa tysiące szesnastego roku, który stał się przedmiotem sporu między Polską a Komisją Europejską.
Dziś na terenie Puszczy Białowieskiej nowe aneksy dla nadleśnictw Białowieża i Browsk podpisali wiceminister klimatu i środowiska Edward Siarka oraz dyrektor generalny Lasów Państwowych Andrzej Konieczny. Nowy aneks dla Nadleśnictwa Białowieża ogranicza możliwość pozyskania drewna z puszczy o blisko sześćdziesiąt procent w stosunku do poprzedniego dokumentu. Dotyczy to gospodarczej części puszczy. Nowe dokumenty w ocenie dyrektora Lasów Państwowych gwarantują jednak dostęp do drewna opałowego miejscowej ludności.
Jeśli to zsumujemy, gdzie drewno jest pierwszym i jedynym nośnikiem energii, plus drugim dodatkowym, to jest około osiemdziesiąt osiem, około dziewięćdziesiąt procent miejscowej ludności korzysta właśnie z drewna.
Wciąż toczy się dyskusja między Polską a Komisją Europejską o to, jaki kształt ma mieć ostatecznie aneks dla trzeciego nadleśnictwa, Hajnówki. Po tym jak dziś podpisane zostały nowe dokumenty, pełnomocnik rządu do spraw leśnictwa i łowiectwa Edward Siarka zapowiada kolejne zarządzenie, które ma wiązać się z planem dla Puszczy Białowieskiej jako obiektu światowego dziedzictwa UNESCO.
Docelowo, e, ma powstać całościowy dokument, który be uzgodnio-, który będzie uzgodniony ze wszystkimi środowiskami, również i z, i z instytucjami zagranicznymi, e, tak aby w końcu ten spór, który tutaj, mm, e, trwa, został przecięty.
Działania Komisji Europejskiej w ocenie mieszkańców regionu prowadzą do postępującej degradacji Puszczy Białowieskiej. Wstrzymana została wycinka zainfekowanych drzew, a Polskę kłamliwie oskarżono o niszczenie swojego dziedzictwa.